Co, oni dalej tu siedzą?
Co jest?
Nie.
Chyba wjazd.
Wjazd. <laughs> O, przegrali wjazd.
A. Ale boty.
Ej, podpierdalamy tego?
A to nie jest Mati?
Może tak być.
Ty to... Może być fak... O! <laughs> Dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj, dawaj. Chyba Matiego jest, nie wiem.
To jest małpy.
Tak, zjebka drugiego. Kon- Konfidentów to jest zjebamy.
dwa dwa dziewięć, będę negocjatorem, co tutaj się dzieje?
Napad.
Ilu napastników, ilu zakładników?
Dwóch zakład... E, e, dwóch napastników, czterech zakładników jest.
Się jąka trochę, przepraszam.
Trochę z... Tak.
Dwóch na czterech, dobrze. Czy zakładnicy potrzebują jedzenia, picia bądź pomocy medycznej?
Tak. Nie potrzebujemy, nie potrzebujemy niczego. No nie.
Okej. Żądania za tą czwórkę zakładników.
Wolny odjazd. Brak jednostki Mary.
Wolny odjazd. Mhm. Brak jednostki Mary. Na Mary od razu mówię, że nie przystaniemy.
To niech będzie brak helki. Na, za jednego, za, na półtora minuty i za dwóch y, brak kolczatek na trzy kilometry.
Za dużo wymagasz. Yy, za jednego wolny odjazd, za dwóch opóźnienie helikoptera minut i brak kolczatek na kilometr za ostatniego.
No to daj na dwie minuty helka.
Ale to wtedy wypuszczasz dwóch.
No i tak mówię, że dwóch za helkę.
No dobra. No to dwóch za helkę, dwóch wypuszczasz, brak kolczatek, kilometr, wolny odjazd.
Nie, nie wypuszczam dwóch.
No to nie ma na dwie minuty, minuta. To nie targ. To są negocjacje.
Mm, w takim razie negocjujmy, no.
Na targu też się negocjuje.
Nie, na targu się nie, nie negocjuje, na targu jest zdecydowana cena, dlatego są stanowcze negocjacje.
Nie no, na targu się targuje też, no.
Za jednego, znaczy, fu.
No nie no.
Minuta opóźnienia helikoptera, wolny odjazd i brak kolczatek na kilometr, ostateczne nasze negocjacje. Z mojej strony.
Ale za... Co?
No.
Jeszcze raz. Ale za ilu ta helka?
No, wolny odjazd. No za dwóch, opóźnienie.
No to czemu? Na minutę. Na minutę tylko.
Na minutę za dwóch, no. I dwóch wypuszczasz.
To więcej, trochę czasu.
E, minuta trzydzieści.
No i git.
Dwóch wypuszczasz. Z domu wyjdziesz.
No nie.
Tak.
Nie, nie, nie.
No to nie wyjdziesz z czterema.
Wychodzę z czterema.
No to nie, z czterema nie wyjdziesz za brak helikoptera na minutę trzydzieści.
Masz jedzenie już?
Dobra,
Tak nie działa.
Daj jedzenie, bo zaraz się zgodzę.
to tak jak ty gadałeś, niech będzie. Na minutę i z czterema wychodzę.
Dobra, ale brak kolczatek na pięćset metrów w takim razie.
No to czemu zmieniasz teraz?
Daj jeszcze picie.
No tak, no bo nie, nie dam ci czterech zakładników w środku za takie żądania.
No ale to są mega słabe.
Czemu mega słabe? Masz czterech zakładników. Dwóch napastników, cztery żądania.
No to ja chcę półto... Nie, to wolny odjazd.
Mhm, no.
Brak he... opóźnienie helki tak na minutę.
Na minutę. Mhm.
Za dwóch, bo tak mi proponujesz.
Mhm. Okej.
I niech będzie brak kolczatek na kilometr.
No dobrze, dobra, okej.
I z czterema wychodzimy.
Dobra, wyjdziesz ze czterema, no.
No i git, tak?
Czemu się tak śmiejesz?
Mm.
Hmm?
Nie śmieję się, że zakładnicy nie potrzebujemy do pytania po sobie, tak wszystko z nimi było w porządku, tak
Tak.
No nie, wszystko okej.
jak mówiłeś. Super, super.
Co ty taki wesoły jesteś?
<laughs> No ja też to zauważyłem.
Ja wesołutki?
No. Nie, bo tak się śmiejesz, a potem jak mówimy, to nagle poważniejesz coś.
Nie, nie.
Kurczę, no. Coś jest chyba na rzeczy.
Dobra, podbijamy żądania. Mm, odjeżdżasz tym kaliką, który stoi przed placówką zapewne.
Tak?
W którą stronę?
Prawo.
W prawo, dobra. Od razu cię poinformuję, że zostanie na żadny kod czarny. W momencie, gdy odjedziecie w kierunku innym niż ten, który ustalony, skoczycie do wody, zrobicie krzywdę zakładnikom, zrozumiałeś?
Okej, tak.
Super, nie opuszczaj placówki bez mojej wiedzy i zgody. Ile czasu zostało?
No, cztery minuty.
Okej.
Czy nie?
Zostało?
Witam.
Tak, jestem.
Pięć sekund.
Ile mam zostało? pięć sekund.
No to, to ja mogę wy- po prostu co tam kurwa gdzieś patrzeć z tyłu i chuj.
Za pięć sekund napastnicy są gotowi do opuszczenia tej, tejże pięknej placówki.
No. Daj pomogę.
Gotowi. Dobra.
Ma nie ma co, próbowałem się do was wyjebać w ogóle, żeby wam to powiedzieć.
Mm. Oczekujcie.
Co?
Co?
Oczekujcie.
No oczekujemy, nie?
To git. My czekamy cały czas.
Mogę przekazać zielone światło? Przyjął. Dobra, zielone światło przekazane. Przypomnijcie mi, w odjeżdżacie.
Prawo.
W prawo, dobra, piętnaście sekund po moim wyjściu.
Tam dwóch pipików się napierdala za, za Ammunition.
Zielone światło przekazane, piętnaście sekund, odjeżdżałem w stronę prawo, klauny gotowe.
Odjeżdżamy, odjeżdżamy.
Myślałem, że co innego powie.
No! Powodzenia mi się!
Nie odjeżdżamy tak.
Nie wiem, czy są szanse jakieś.
Ej, wywaliła się już baba!
Dawaj, dawaj, dawaj,
Ja ich
<laughs> Wywaliła
Tomek.
blokuję, ja ich blokuję.
się już baba, wywaliła się już baba. No ich jest pięciu, w tym jedna baba jak coś, więc to jest... Już motor tylko mamy. Jak coś. Zaraz free będziemy.
Gdzie Hugo?
No, za bajtem.
Jesteście?
Obok, pod Ammunition.
Odjeżdżają.
Już mamy... Już mamy wszystko na sobie teraz.
To się nie da zgubić tego.
Tak, jak mocno, nie zrobić się później. Bo te motory, bo te motory będziemy później padać, jak są motory. Najbardziej tylko fury, bo motory będziemy padać później jeszcze. Ale czerwonego, obok apartów. Bierzemy na czerwony.
Ej, Tomek, jeszcze ten parking obok czerwonego płotu. Ja zablokuję motory.
Z której strony?
Od której, od budowy jedź.
Motor się coś nie jakieś uliczkę. Dobra, bierzemy obok kierownika. Jedziemy w stronę apartów. Lecimy naprawić. K S L, K S L, ale jest już czerwony już.
Jedziemy. Gdzie widzimy,
Jedziemy w stronę, wszystko jest, oprócz baby.
Jak, jak Tomek, jak będą robić motorami, będzie tak robili kiedyś, Nie mam, dobra, nie mam.
Ale teraz tylko furami robili. Już motor pojeżdża.
Nie wiem. Motory są broken po prostu.
Mm. Jesteśmy motorem.
Postaram sobie teraz, jak spróbuję się i na siebie.
Mustang troszeczkę z tego. Zajechał. Dobra, dalej mam wszystko na sobie.
Wiem, ciężko jest cokolwiek.
No wiem, wiem właśnie. Five sobie niepotrzebnie w ogóle.
Gdzie jesteście, Hugo, teraz?
E, teraz y, apartamenty.
Budowa.
Aha.
Nie ma nikogo, sam motor.
Kurwa, tu jest tyle ludzi.
Sam motor, sam motor, sam motor.
Dajemy?
Gdzie, gdzie, gdzie?
Możemy. E, w stronę Arkadiusa jedziemy. W prawo skręcamy na główny. Tylko motor mamy, możemy poddać. Nie wiem, wiedź w jakąś uliczkę może?
O kurwa, chłopa potrąciłem przypadkiem.
Tu?
Dawaj ten.
Ale jestem na pościgu, to nie moja wina. Na serwerze tak.
Poddaj się, poddaj się, poddaj się.
Podaliśmy.
Siadaj. Wyjebał się motor. A, dostałem pizdę.
Dawaj.
Ej, nie
Poddaliście?
Aha,
oddałem strzału.
Wróćcie, to nie.
nice! Pozdro! Nie no, super.
To jest zajebana akcja, chłopaki.
Ja chyba leżą już.